Witajcie na kanale Świat Boni to i Owo. Dzisiaj jestem tutaj z misją ratunkową, bo moje kotki wspięły się po tym filodendronie. On był tak trochę wyżej. Przeważyły kij i wszystko runęło. I teraz postanowiłam, że umocuję go tak jak ten filodendron, tą monsterę w salonie, czyli do sufitu. Mąż mi zrobił tutaj takie mocowania i zaraz będziemy to mocować. A przy okazji, póki te liście są jeszcze wszystkie tutaj na dole, to zrobimy mu yy, takie trochę zadośćuczynienie. Zrobimy mu małe spa. Mam tu olejek nim, wodę, dodam parę kropli do tej wody i zrobimy mu czyszczenie listeczków. O, parę kropli i wyczyścimy listeczka, a potem przy okazji Wam pokażę, jak ten filodendron, jak ta monstera rośnie zupełnie, jakiś ma taki zupełnie inny cykl niż ta duża w salonie. Ta monstera nagle ona już poczuła wiosnę, obudziła się do życia i wypuściła, ostatnio Wam pokazywałam tego pięknego liścia, tu wypuszcza jeden i dzisiaj odkryłam, potem zrobię Wam zbliżenie, jeszcze wypuszcza jeden. Więc spa na pewno jej się należy. Ten liść jest trochę zrujnowany przez moje kotki, no ale kotki to są kotki.
Przestawię sobie teraz tu drabinę. Wezmę sobie taki y, bawełniany sznurek, który nie będzie mi y, wcinał się w łodygi tej monstery. O, tu mi mąż zrobił takie fajne w, w, do sufitu takie metalowe linki i ja sobie tutaj teraz ten sznurek podocinam tutaj takie dłuższe i będę sobie te łodygi tam chwytać, ale zrobię takie dłuższe, żeby... Czy jak? No zróbmy tak i zobaczymy, jak to będzie. Dobrze. Teraz drugą. Wydaje mi się, że w tym pokoju bardzo się podoba tej monsterze i ona mi tutaj w tym roku fajnie będzie rosła. Ma do sufitu jeszcze dużo miejsca, a w razie czego ona jeszcze stoi na takim stojaku niewielkim. Zawsze będę mogła ten, ten stojak jeszcze zdjąć i postawić ją na ziemi. No i teraz musimy jakoś tego klienta tutaj ogarnąć. On jest tutaj powiązany. Musimy go rozwiązać. On był przywiązany do takiego palika, który de facto już w ogóle go nie trzymał. Jeszcze tu się trzymasz. No.
Muszę uważać, żeby nie stracić tego wyrastającego listka. Na razie sobie tak go tutaj lekko przywiążę, bo być może, że będę go jeszcze podnosić do góry, ale muszę mu zabrać ten palik i chcę pochwytać najpierw te, te, yy, te łodygi, żeby mi nie spadły. I teraz tu jeszcze się trzyma. Sia. I tu mamy, co my tu mamy? O. Muszę bardzo uważać, bo on jest trochę tutaj splątany, żeby nic nie uszkodzić. I to chyba pójdzie tutaj do tej linki. No, zdecydowanie lepiej. Nie wiem, czy tego jeszcze tutaj trochę do góry nie podciągnę. Chyba tak. Może ją delikatnie obrócę, bo tam jest taki fajny liść, który potrzebuje na pewno światło.
Mhm. Nie, nie prezentuje się dobrze i y, tu będzie na pewno taka sytuacja, że on teraz y, ładnie się poukłada trochę do światła, y, szczególnie te nowe liście mu y, wyrosną już w stronę światła. Też go będę potem trochę obracała, żeby tak z każdej strony fajny był. Ale zobaczcie, zobaczcie. O, widzicie? Ten piękny tutaj listek, który wypuszcza. I tutaj jeszcze trochę i się rozwinie. Piękny. A który to był ten, co taki się ładnie rozwinął? Gdzie on mi się skrył? O, to jest ten. No przecież ja muszę go tak okręcić, żeby on miał światło. O, muszę jeszcze coś z nim zadziałać. Tak. Te liście są teraz tak nie bardzo, ale on się poukłada do światła. O, zobaczcie, on tu stoi w takiej kamionkowej wielkiej beczce. Ona ma wywiercony odpływ, spokojnie ma. I tutaj będzie miał teraz swobodę i jeszcze tyle miejsca, żeby sobie rosnąć. Oj, bardzo jestem ciekawa, jak on sobie będzie rósł w tym roku. A tutaj na oknie moje pieniążki, nad którymi mszczą się moje kotki, ale nie przejmuję się za bardzo, bo pieniążki, szczególnie ten, zobaczcie, ile on ma maluchów. On ma tyle maluchów, że jak ja zacznę tutaj na wiosnę, poroz... zrobię sobie rozsadę, rozsadę to się nie nazywa, sadzonki, o, sorry, sadzonki, to one bardzo szybko mi urosną. Tutaj mam jeszcze zielistkę tą, Jezu, jak ona się nazywa? Ocean, ocean chyba, coś takiego. Moje anturium, które tutaj tak dość kiepsko, bo coś mu tutaj te listka tak z boku. Filodendron mój taki malutki, który mi się poparzył latem i teraz zaczyna dopiero wracać do życia. Fikus dębnolistny. Też mam nadzieję, że, że latem będzie sobie tutaj lepiej rósł. I aszparagus, taki zwykły aszparagus. Widzę, że miał tu trochę mało wilgoci, ale też moja nadzieja w tym, że zaraz wiosna. A tu jest moja bidulka aglaonema. Ona się tak męczy, biedna. Pozrzucała mi liście.
Cudawianki. Coś tu jakąś plamę ma na liściu, ale daję jej szansę, zostawiam. Niech dziewczyna, niech rośnie. A tu Wam pokażę jeszcze moją zielistkę, tfu, zielistkę, paprotkę. Dzisiaj też ją musiałam oczyścić, bo miała sporo zeschniętych liści, ale tu na tym oknie jej pasowało, bo mimo tego, że sporo liści straciła, to jeszcze wygląda yy, dobrze, według mnie. No i moja małpka. Chodź tu, małpeczko. Chodź tu. No, nie chcę przyjść. O, moja małpka. Yy, no niby rośnie, niby rośnie. Będę ją przesadzała i chcę jej dać palik, bo podobno na paliku będzie jej lepiej, najlepiej. Ona przez całą zimę wypuszcza tutaj, zobaczcie, wypuszcza nowe listki, ale z, ona jest tu chyba z trzech sadzonek się składa i ta jedna takie dostała na liściach i nie wiem, czy to jest y, przelanie, czy przesuszenie, ale y, część tutaj tych listków musiałam o, obciąć, bo one takie się tu zrobiły. O, takie coś. Może ktoś z Was wie, co jej się dzieje, bo y, powiem szczerze, że pierwszy raz mam tą małpkę i, y, i ona jest ze mną dopiero od zeszłego roku. Och, i nie wiem, nie wiem. Muszę jej też ładnie listki też y, pozmywać, y, póki mam tutaj ten rozrobione. O, ona tutaj już tak rośnie, więc y, ten palik jak najbardziej jej będzie potrzebny. I też chyba sobie z niej zrobię sadzonki na wiosnę, żeby ją zagęścić, tak w większą doniczkę włożyć. Hmm. A tu Wam teraz pokażę yy, moje pnącze, które rośnie od okna jakieś trzy metry. No i całkiem sobie tu fajnie radzi. Nie narzekam. Dzisiaj mu też przemyłam listki yy, tym olejkiem nim. Zobaczcie, jak się błyszczą. I moja sansa tam. Sanse są niezawodne w, w, w dalszej części y, mieszkania, y, więc zawsze można liczyć na sansę, że zazieleni jakiś kącik, do którego słońce już tak no średnio i niekoniecznie. Tak jak Wam mówiłam, przygotowuję się do wiosny i właśnie zamówiłam sobie tutaj z Jungle e, rzeczy i nie są to kwiatki, chociaż walczyłam z sobą okropnie, żeby sobie jakiegoś nie zamówić, ale nie, nie, nie. <laughs> Wstrzymałam się jak mogłam. A w tej paczce są rzeczy, które będą mi potrzebne już niedługo na wiosnę. Zaraz otworzymy ją i zobaczycie, co też ja tu mam. Ta paczka jest taka stojąca, duża. Ja wiem dlaczego. Tu piszę nie rzucać, tu góra, ale y, tam się de facto nie mogło nic stać tym, co jest w środku, bo tak jak wcześniej mówiłam, nie ma tu roślinek. Chociaż rozpakowywanie takiej paczki z roślinami to jest frajda. Nie wiem jak wy, ale ja się za każdym razem czułam, jakby były święta Bożego Narodzenia. Ale o, mogę ją spokojnie przewrócić, bo wiem, że tu się nic nie stanie. Mam sobie tutaj papiery wypełniacze. I co my tu mamy? Pierwszą rzeczą to mamy um, żel do roślin zielonych odżywka. E, no bo nie wiem, <laughs> teraz tak myślę, nie wiem dlaczego kupiłam takie małe opakowanie przy tylu roślinach, które ja mam. No ale na pewno jeszcze nie jedną przesyłkę będę zamawiała, więc ja tu do Was gadam, pokazuję, a kamera nie włączona. Macie tak czasami? Wyjęłam już wszystko z paczki, ale pokażę Wam, co tam było. Był tam oczywiście palik kokosowy, który zamierzam wykorzystać do, yy, do którejś z moich filodendronów, bo widzę, że nie wiem, może Rochokongo dostanie, bo tak się fajnie... On miał palik, ale już był krótki, więc zobaczymy, czy włożę mu ten pojedynczo, czy po prostu już go przedłużę może, bo y, ktoś, widziałam tutaj y, w internecie taki fajny patent na przedłużenie y, palika. Nacina się ten plastik, zgniata się, tu się robi otwór w tym, w tym mchu i można wbić, przymocować drucikiem, jest ok. I zamówiłam, bo yy, tak jak mówiłam, nie mogę się doczekać przesadzania moich roślin. Yy, tutaj mam ziemię do trzykrotek i tą ziemię zamierzam użyć do tej, do tych yy, sadzonek, które sobie robiłam, bo ja mam nadzieję, że one puszczą mi korzonki i będę mogła sobie do tej ziemi włożyć. Ok. Tutaj mamy wernikulit i wernikulit zamierzam wykorzystać do ukorzenienia um, którychś z moich roślinek, ale jeszcze się trochę z tym wstrzymam, bo to są takie rośliny, które nie chciałabym, żeby mi się zmarnowały. A ponoć w tym wernikulicie Z dużym skutkiem i z dużym powodzeniem ukorzenia się rośliny, bo ponoć one tak w tym nie gniją. Następne mamy ziemię do peperoni. I jak pamiętacie z mojego poprzedniego filmu, te trzy peperonie, które ja mam i z którymi średnio się dogadujemy, zamierzam im dać ziemię no już specjalnie uszykowaną dla nich. No, wydaje mi się, że, że no musimy się jakoś dogadać, bo podobają mi się inne peperonie. Miałam piękną peperonię z takimi bordowymi liśćmi, z, taki, tak, z takimi małymi, okrągłymi guziczkami. Padły, padły. Mam nadzieję, że jak będą miały ziemię specjalną do peperoni, to będzie im dobrze. Następnie oczywiście zna, znacie moje upodobanie do monster i filodendronów. I mam tutaj ziemię do monstery, bo mam tam te, w sumie do monstery czy do filodendronów ta ziemia jest bardzo podobna. Chcę sobie przesadzić kilka i ta paczka na pewno będzie za mała, więc tutaj będzie na pewno jeszcze dodatkowe zakupy. Oczywiście keramzyt, bo przy przesadzaniu zawsze sobie jakiś drenaż warto zrobić w doniczce. Perlit, bo jakbym wzięła taką ziemię jakąś taką torfową, troszkę cięższą do jakiegoś kwiata, to warto ją rozluźnić perlitem. Mam też ziemię do epifitów. Mieszankę w sumie, bo to trudno nazwać ziemią. I tutaj chcę przesadzić sobie, no mam trochę tych epifitów do przesadzania, ale też chcę przesadzić storczyki. Mam dwa, jeden jest bardzo, bardzo duży i chcę, on skończył właśnie kwitnienie i chcę, chcę go teraz wyjąć z donicy, zobaczyć, w jakiej kondycji są korzenie, oczyścić ewentualnie jakieś zaschnięte czy podgnite. Dawno do nich nie zaglądałam, więc nie wiem, jaka sytuacja wygląda. Zrobimy to oczywiście razem. Mam jeszcze jedną taką paczkę, no bo to mało by było taka jedna. I będziemy jeszcze trochę, jeszcze trochę, Bonia, wstrzymaj się jeszcze trochę, bo No choćby przez ten luty jeszcze się wstrzymam. Jak myślicie? W marcu to jest chyba tak optymalnie przesadzać rośliny. Jeżeli... Yy, napiszcie mi w komentarzach, kiedy wy zaczynacie przesadzać swoje rośliny, bo ja z tą moją chęcią działania yy, mogę czasami przedobrzyć. Dzisiaj po tych wichurach wszystkich yy, wyszłam na yy, ogród, żeby zobaczyć, czy coś tam się dzieje. I wyobraźcie sobie, że się dzieje. Dzieje się. I teraz Wam pokażę. Wy też już macie tak, że wyglądacie wiosny. Ja to jeszcze trochę i będę miała y, szyję jak żyrafa. Tak wyglądam wiosny. Na tym kończę dzisiaj ten nasz odcinek. Z naszym Tofikiem y, mówimy Wam do zobaczenia wkrótce. I mam nadzieję, że się Wam podobało. I dajcie znać, czy wolicie takie dłuższe troszeczkę odcinki, czy takie krótsze jak ten. Um, dajcie znać, będziemy robić tak, żeby Wam się jak najmilej oglądało nas. A tymczasem do zobaczenia, pa pa!